Siemano, z tej strony, ale tramwaj jedzie w ogóle. Ale chyba nie, to będzie daleko, nie?
Dobra, siemanko.
Siemano, z tej strony ekipa Damy Radę, Tomek.
Karol.
Witamy Was bardzo serdecznie. Od razu chciałbym się wytłumaczyć, dlaczego nie było tak długo filmików. A mianowicie było to spowodowane przez to, że była przerwa. Tomek pojechał do siebie, ja pojechałem do siebie. No i tak się przeciągnęło. Rozpoczął się nowy rok, a z nim nowy challenge.
<laughs> Bardzo ciekawy.
Długo się nie musiałem zastanawiać, wymyśliłem dzisiaj nowe wyzwanie dla siebie. Tomek mówi, że od razu też się podejmuje.
Lecę. 100%.
Chodzi o to, że inaczej. Wyzwanie nazywa się Krata do lata. Można to na różne sposoby interpretować. Jedni mogą to interpretować tak, że krata piwa.
No może... No właśnie.
Nam chodzi jednak o mięśnie brzucha, żeby je odsłonić.
Odsłonić, bo wiesz, mamy jakieś mięśnie, a trzeba je odsłonić teraz, nie?
No właśnie, u mnie to jest tragedia, u Tomka to jest lepiej, bo Tomek to w ogóle jest atleta i takie inne, a
Tak, to nie wiem, coś tam mama, no nie wygląda to jakoś świetnie.
u mnie jest ogrzewanie podłogowe, <laughs> wszystko zakryte u mnie jest i po prostu no chciałbym w końcu pójść na plażę i nie wstydzić się, nie obczajać ludzi, czy przypadkiem oni mnie nie obczajają mojego brzucha wielkiego, mojej oponki od Jelcza.
Oponki. Nie musisz tego koła ratunkowego <laughs> brać, bo
Tak, mojej oponki od Jelcza. Także chciałbym wyjść na plażę i coś ze sobą robimy, tak? Chciałem się odnieść do komentarza jednego z użytkowników, naszego subskrybenta, a dokładnie chodzi o użytkownika xMissMalinkaX. A więc drogi użytkowniku xMissMalinkaX, od razu rzucił mi się twój komentarz w oczy, bo nie do końca zrozumiałeś nasz zamysł, zamysł naszego kanału i co chcemy nim osiągnąć, co chcemy ludziom pokazać. Jeżeli komuś zdrowie nie pozwala na robienie tego, co my robimy, to w żadnym wypadku tego nie rób.
możesz zająć się czymś innym, granie na gitarze, granie na skrzypcach, cokolwiek innego, ale coś, co jest realne.
Właśnie, graniem na bębenku. My z Tomkiem wybraliśmy rurki i takie ćwiczenia siłowe, dlatego że nam się to bardzo spodobało.
Siłowe.
Nie wszystkim się to musi podobać i szanujemy to. No, szanujemy to.
Szanujemy po prostu.
No, szanujemy.
<laughs> Jest wiele innych alternatyw dla spędzania czasu.
Jest wiele innych alternatyw. Będziemy chcieli z Tomkiem właśnie to pokazać. Chcemy po prostu ludziom pokazać, że istnieje jeszcze Świat poza komputerem o wiele lepszy. Tak jak wcześniej wspomniałem, zaczął się nowy rok. Porozmawialiśmy z Tomkiem o swoich celach, bo wiadomo, nowy rok, nowe cele. Rozchodzi się o to, że cele muszą być konkretne i żebyśmy wiedzieli, do czego dążymy.
No nie może być to, a będę się więcej razy podciągał, tylko będę się podciągał 2 razy więcej, albo będę się podciągał 5-10 razy.
Właśnie, 5 albo 10 powtórzeń, albo jedno powtórzenie.
Musicie mieć taki konkret.
Musi być konkret. Żeby tak zbędnie nie przedłużać, to mój cel, spalenie tkanki tłuszczowej i chciałbym od lata zacząć trenować plancze. A jeżeli chodzi o Tomka?
No to ja mam back levera. No a takim większym celem, do którego będę pewnie dążył przez kolejne miesiące, to muszę zwiększyć siłę z tego względu, że chcę się raz podciągnąć chociaż z wiszącą na plecach moją dziewczyną.
Właśnie, ja dziewczyny nie mam, <laughs> dlatego celu takiego też nie mam. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego powiedziałem, że cel zacznę swój realizować od lata. Jak widzicie, Tomek, pokaż tutaj śnieg. Jak widzicie, ogarnęła nas sroga zima. Ogarnęła nas sroga zima. Nie jesteśmy mięczakami tego typu, że boimy się zimnych rurek, czy boimy się po prostu temperatury, czy śniegu, bo ćwiczyliśmy w deszczu i było nam strasznie zimno.
No
Boimy się tak naprawdę konsekwencji, jakie mogą powstać przez wracanie do domu z treningu, tak? Bo nie mieszkamy koło tych rurek i <clears throat> zajmuje to trochę czasu, a jak wiadomo, po treningu jesteśmy spoceni i nieciekawie by było, gdyby na nas to zamarzło, tak? Bo to by lipa by była, o.
już raz wracałem, tak, było -8, wracałem po treningu, po prostu czułem, że zamarzam. Telepawki, drgawki, cokolwiek innego wymyślicie, to mnie dotknęło, także
Boimy się tego. Także
przezimujemy sobie akurat ten okres na siłowni.
właśnie, w związku z tym, że nie będziemy ćwiczyli przez zimę na rurkach, wybieramy się na siłownię. Ale nie bójcie się, ruszamy teraz od nowego roku z podwójną mocą i filmiki z siłowni też się pojawią.
Nie ma problemu.
I pokażemy wam, ile wyciskamy na klatę i co jeszcze pokażemy?
No na pewno też pokażemy, że nie odchodzimy od tych ćwiczeń, które można ćwiczyć dosłownie tylko na rurkach, bo tego też bardzo chcemy, bo to jest właśnie nasza główna pasja, nasze umiłowanie. No kochamy street workout, kalistenikę i przy tym zostajemy.
Zgadza się. Będę to przypominał w każdym filmiku, że nie jesteśmy profesjonalistami i jesteśmy otwarci na jakieś rady, tak? Jeżeli uważasz, że robimy coś źle, że nie tak to powinno wyglądać, to czekamy na twoje propozycje, czekamy na twoje rady i
No będziemy wdzięczni wręcz za takie wszystkie komentarze.
Bardzo wdzięczni. Tomkowi zamarzła ręka, a teraz ja przejmuję rolę. I zastanawiamy się, co jeszcze wam powiedzieć. Także zaraz wracamy. Powiem wam tak, przyznam się bez bicia. Zjadłem dzisiaj tyle cukru, że porażka była totalna. Dlatego teraz się zreflektowałem i od dnia jutrzejszego, pierwszego jutro otwarcia oczu, budzi się inny Karol. Jeszcze teraz mówi do was stary Karol, który jest mega uzależniony od cukru.
Stary.
To jest mój problem. Naprawdę skończyłem z komputerem, ale jestem mega uzależniony od cukru. I od razu się poskarżę, jak jest taka możliwość, że Tomek w ogóle mi w tym nie pomaga.
Nie.
Tomek nie ma tłuszczu i on sobie może pozwalać na takie rzeczy.
Tak. Nie mam tłuszczu.
On sobie może pozwalać na takie rzeczy i zawsze jak jesteśmy we Freshu albo w Żabce, to on kupuje Milka, Oreo, takie batoniki. A ja udaję, że jest mi z tym źle, ale w głębi duszy się zawsze cieszyłem i pożerałem jak świnia.
Polecam, bardzo dobre. <laughs> Nie no, póki cukru spożywacie taką ilość w granicach rozsądku, to jest okej. Cukier nie jest zły.
No właśnie, u mnie to już nie działa. <laughs> U mnie to już nie działa, bo już tyle zjadłem cukru, że do końca zimy i wiosny ograniczam cukier do minimum.
No ale co do tłuszczu, to mam gdzieś tak w granicach 15-17% tkanki tłuszczowej, więc to nie jest tak mało.
Tomek ma mało, on kłamie teraz.
Tak, kłamię.
Jeżeli Tomek ma 15, to ja mam 40.
<laughs> No jasne, jasne.
Jeśli chodzi jeszcze o to wyzwanie, które sobie nazwałem Krata do lata, to dzisiaj przed położeniem się spać strzelę sobie fotę, napnę się do lustra jak typowy Seba i strzelę sobie fotę, żebym miał później do porównania. Nie pokażę wam teraz, bo
No teraz nie.
nie ma się po prostu czym chwalić. Pokażę wam, jak już będzie lato i będzie krata.
No, z racji, że podjąłem twoje wyzwania, to chyba zrobię tak samo. Chociaż dzisiaj po wieczorem to tak nie wiem, no kurde, po Pizza Hut.
Dobrze, dobrze. Tomek przyjmuje challenge.
Tak. A wy?
Właśnie, zachęcamy was też bardzo serdecznie do tego challenge'u. To nie tak, że my się dopiero odezwiemy z tym wyzwaniem na lato i na pewno będą jakieś filmiki często, w których będziemy po prostu relacjonowali, jak nam to wszystko idzie, czy dajemy radę, ale na pewno damy radę. Ziomki, bierzcie się do roboty. Ruszajcie dupy sprzed komputerów, bo to w ogóle to nie jest to. Na pewno jest coś, co chcielibyście robić, ale nie pozwala wam na to lenistwo, bo w sumie granie na komputerze to jest bardzo łatwe.
Siadasz i grasz.
I tylko ruszasz palcami i nic więcej.
Ustami, jak tam rozmawiasz z kolegami.
Ale jak wychodzisz później na miasto, to nikt na to nie zwraca uwagi, bo tak naprawdę nic nie osiągnęliście przez to, że potraficie ustrzelić
3 heady. No dobra, może być 6.
6 headshotów na daście 2 na longu. Nic wam to nie daje, powtarzam.
Karol potrafił. I co?
Właśnie. Ja strzelałem heady. Nie gram już. Ile nie gramy?
Dłużej. Dłużej niż ćwiczymy chyba, co?
4 miechy.
Dłużej niż ćwiczymy, no.
Śmiało możemy powiedzieć, że 4 miesiące nie odpaliliśmy gry, a naprawdę ja byłem mega uzależniony. Powiem wam, czuję się z tym świetnie.
No ja też.
Polecam, polecam Ewa Wachowicz.
Gry to taki dosłownie pożeracz czasu.
Tomek był dzisiaj z chłopakami na siłowni, obczaić jak to tam jest.
No.
Ja niestety nie mogłem, bo pracowałem do późna, do 13.
Późno. <laughs> Do późna.
Ale zaznaczam, że dzisiaj jest sobota, tak? W sobotę w normalnych firmach się nie pracuje.
No, sobota.
Mam nadzieję.
No ja pracowałem do 21.
No to pracujemy po prostu w nienormalnych firmach.
<laughs> Godzina.
Firmach!
A, firma, może być i firma.
<laughs> W nienormalnych firmach. No cóż mógłbym wam jeszcze powiedzieć?
Na pewno to, że teraz będziemy częściej nagrywać i coś rzucać, bo mamy taką sposobność, mamy taką możliwość i do tego dążymy.
I chcemy to robić przede wszystkim.
Tak. Szczególnie, że widzimy, że jest pozytywny odbiór, tak? Mamy dla kogo to robić, nie tylko dla siebie.
Odbiór nas zaskoczył niesamowicie.
Jasne.
Napędzacie nas jak amfetamina.
<laughs> Nie! Kokaina.
I to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, nowy rok, nowe cele, nowy etap. Nie zawiedźcie nas.
I my postaramy się nie zawieść was.
Jeżeli zaczynacie coś ze sobą robić, piszcie do nas, chwalcie się. Naprawdę będziemy zadowoleni, jeżeli okaże się, że te nasze filmiki kogoś zmotywowały do działania.
Odpowiadamy na wiadomości.
Bardzo sprawnie. Bijemy się jak sępy o wasze wiadomości i kto ma odpowiadać.
<laughs> O wasze wiadomości.
Dobra, słuchajcie. Jeszcze dzisiaj idziemy się nażreć do Pizza Hut. No, jest festiwal, 7.
Festiwal.
edycja. No idziemy się nażreć po prostu, ale pamiętajcie o tym, że jutro zaczyna się nowy dzień i nowe coś.
No.
Także
Nowy początek, <laughs> nowe coś.
nowe coś. Także zamulamy już tutaj, nie wiemy co mamy mówić. Powiedzieliśmy już o wszystkim.
No wszystko, co chcieliśmy powiedzieć, przekazaliśmy, więc no tyle.
Pozdrawiamy was bardzo gorąco.
Z zimnego Wrocławia.
Z zimnego Wrocławia. Nadajemy prosto spod renomy.
No i lecimy na pizzę.
Lecimy na pizzę. Trzymajcie się, cześć.
Na razie. Nie wiem, czy będzie widać.
Ja zjadłem 11, Tomek też. Dajemy radę.